Zaprezentuję, jak wykonać przesunięcie w lewo liczby dwubajtowej przechowywanej w rejestrach. No to na przykład będzie to R7, R6 i wykonam to na takim przykładzie, gdzie wartość początkowa będzie taka binarnie, tak szesnastkowo. No, a tak będzie wyglądała po przesunięciu w lewo. Jak widać, wszystkie bity zostały przesunięte w lewo. No i jest to równoznaczne w systemie binarnym z mnożeniem przez 2. Będę tutaj korzystał z rozkazu RLC, czyli będzie przesuwał w lewo rejestr z uwzględnieniem przeniesienia C, tej flagi, która będzie tutaj nam potrzebna. Gdybyśmy używali zwykłego przesunięcia, to zauważmy, że gdyby na przykład na najstarszej pozycji była jedynka, to wskoczyłaby ona na najmłodszą. Jeżeli wyzerujemy sobie przed wykonaniem tego rozkazu flagę C, no to mamy pewność, że tutaj wskoczy 0, a wartość, która była na najstarszej pozycji akumulatora, przejdzie do flagi C. Przyda nam się to później, gdy na starszym rejestrze naszej liczby dwubajtowej wykonamy to właśnie przesunięcie, no to jedynka, która była na najstarszej pozycji w młodszym akumulatorze, skoczy na najmłodszą pozycję starszego akumulatora, starszej części tej liczby. Zacznę od ustawienia wartości tych rejestrów w taki początkowy sposób, jak tutaj sobie zapisałem w tym przykładzie. Do tego wykorzystam rozkaz move kopiujący wartości. Tutaj będę do rejestru R6 kopiować wartość 21 szesnastkowo, czyli tam. Tu jest jeszcze przykład binarny, a do rejestru R7 kopiuję wartość 43 szesnastkowo. To H oznacza, że to jest zapis szesnastkowy. Mógłbym równie dobrze napisać taki ciąg bitów i na końcu dać B, to by oznaczało, że to jest binarnie. Teraz wykonam przesunięcie na młodszym rejestrze i chciałbym, żeby na najmłodszą pozycję wskoczyło 0, dlatego chcę mieć pewność, że tam będzie 0, dlatego czyszczę flagę C, wyzeruję jej wartość i skopiuję do akumulatora, bo na akumulatorze będziemy to przesuwać, zawartość rejestru R6.
Teraz wykonam przesunięcie w lewo z uwzględnieniem przeniesienia, które jest równe, to w tej uwzględnieniu flagi C, która jest równa 0, bo ją tutaj wyczyściłem. Jednocześnie wartość najstarsza zostanie przechowana zostanie zachowana we fladze C i będzie przydatna przy przesuwaniu starszej części tej liczby dwubajtowej w rejestrze R7. Wykonam to przesunięcie i odłożę na miejsce do rejestru R6 wynik przesunięcia. Teraz z rejestru R7 do akumulatora skopiuję jego wartość i ponownie wykonam przesunięcie tym rozkazem, ale nie czyszcząc flagi C, bo ona już nas interesuje. No i następnie odłożę tą przesuniętą wartość na miejsce do rejestru R7. Sprawdźmy zatem, czy program działa. Brakuje pewnych elementów. Ale już jest OK. Uruchomimy program. No i tak. Do rejestru R6 kopiujemy 21, do R7 43. Czyścimy flagę C. No jest równa 0, no bo to jest początek programu, ale niekoniecznie tak musiałoby być, gdyby to była część bardziej złożonego programu. Teraz kopiujemy tą wartość R6 do akumulatora i przesuwamy. Widać wyniki takie, jak oczekiwaliśmy. Odkładamy to na miejsce i pobieramy wartość z rejestru R7 do akumulatora. Przesuwamy. Też wartość nam się zgadza i odkładamy na miejsce do rejestru R7.